A więc witajcie w kolejnych przygodach w Rebel Inc. Z dodatkiem oczywiście dolary i katastrofy. Kolejny tutaj nasz scenariusz zwany Uplink, Orbital Uplink, boże to łącze orbitalne, chyba tak by się to tłumaczyło. Czyli tak, nasz specjalny dowódca od satelitek, pani kobieta z przyszłości, nie lubi tradycyjnych tam rzeczy, metod wywiadowczych, czy tam zbierania informacji, dlatego preferuje używanie potężnych i bardzo drogiej systemu sieci tych satelit szpiegowskich, nie? Żeby mieć permanentne informacje i skanowanie stref. Boże święty, kobieta to zawsze musi coś wymyśleć. Zbieraj informacje strefa po strefie, ulepszaj satelitki, żeby mieć ostateczne tam jakieś widzenie na region, spoko. Zobaczmy. A, mapkę mogę wybrać. Jaka mapa? Ostatnio było to, było to, to może tym razem na przykład... O, tutaj, niech będzie takie pół na pół, lasy, góry. I kogo my tu możemy wybrać? Pani od tego, że doktor. Doktor jest fajny. Ty. Więcej reputacji, a to? Bezpieczeństwo kosztuje mniej, ciekawe. Ale chyba to. Ten dziadek jest najlepszy. Opóźnienie w powstanie tutaj, powstania, <laughs> powstanie powstania. <laughs> No w sumie to prawda. Można iść tego, to... Nie, ani ten, ani ten nie są spoko. Ty jesteś też, wiadomo, mówię, ten tutaj region jest najgorszy, jeśli chodzi o doradców. Więcej kasy, a może to drogi będą tańsze, żeby też coś zmieniać dla was, nie? Kiedy zwyciężają w bitwach, nasi ludziki tutaj będą miały niebieskie oczywiście koalicje, nie? Dłużej, ale damy paniom od tego, bo naloty ostatnio naprowadzaliśmy, a tutaj ekstra garnizon albo, a dobra, niech będzie, zaczniemy z dodatkowym garnizonem, czyli troszeczkę mniej kasy na start. Oczywiście na brutalu nazwa to będzie snajper, ale jaki? O, mroczny snajper, dobra, jechane, zatwierdzane i wkraczamy do akcji. No to już czytaliśmy, dobra, czyli tu, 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 dzięki, dzięki, stawiamy naszą bazę, tuf, <laughs> zaczynamy z jednym garnizonem, czyli tak, wydałem 2 złote po to, żeby mieć jeden garnizon w losowym miejscu, no dzięki. I nasze tutaj taktyki przeznaczone na tą mapę. O, żołnierze nie mogą wchodzić do stref, na które nie mamy żadnych informacji. Wymaganie tutaj połączenia jest. A tu tam przekaźnika, uplink to chyba najlepiej chyba przetłumaczyć jako przekaźnik, nie? <clears throat> A to? Tylko satelity mogą zbierać informacje. I ma tam specjalne ulepszenia do tych rzeczy. Tutaj widzę, że normalka. O, zaczyna się pierwsze. Patrzcie, nie ma tutaj wykrywania. A to? O, matko.
Możemy aktywować naszą sieć satelit Artemis za 2 złote. I dzięki temu zyskamy permanentne informacje na temat jednej strefy. Spoko. No i oczywiście możemy dalej to ulepszać. Aha. Za 4 złote tym razem. Tu nic nie ma, tutaj nic nie da się. O, no to co, dajemy chyba, chciałbym przede wszystkim tutaj, nie mogę niższej korupcji dać. Dobra, jedź, jedź babka, jedź. N, N, N. Kurde, widzę, że to te satelity, to odpalenie ich jest bardzo, ale to bardzo ważne. Podstawowy tutaj weźmiemy uniwersalną sprawiedliwość. O! Widzę, że problemem tego scenariusza jest właśnie to, że nie wybieramy tych stref, gdzie satelity będą wykrywać, czy tam dawać nam informacji. Na przykład tutaj mam sztab, ale obok mnie jest miasto, na które nie mam żadnych informacji. To jest bardzo irytujące. Musimy rozwinąć naprawdę tą sieć. Przynajmniej żeby miasta mieć, nie? Tutaj nie mogę nie mieć tych informacji, tutaj może się dziać, co się mi żywnie podoba. Ale miasta, które zapewniają najwięcej właśnie wsparcia, są dosyć krytyczną infrastrukturą. Czy są problemy na świecie? Są. Woda i telekomy. Tylko przydałoby się tak ta korupcja jeszcze za 8 zł. To by się na pewno przydało za 12 zł. Weźmiemy to. Jest zbyt to ważne. 1 zł dostałem, a to skamerzy zasrani. No i jak to się mówi po angielsku, kupa trafiła w wiatrak. Czyli pojawili się złole. Ja nie mam żadnych pieniędzy, mam 5 zł w zanadrzu. Ile oni kosztują? Na szczęście nie aż tak drogo. Weźmiemy ich na pewno i problemy. Na razie problemy są mniej więcej rozwiązywane, ale muszę mieć jakiegoś na straży. I o, tutaj w mieście i to jest ten problem, bo ja nawet nie mogę tego, widzicie, ruszyć w to miejsce. Muszę mieć satelitę, po prostu. Muszę mieć kolejną satelitę. Jezu, jaki wielki chłop tam był, widzieliście to? Błagam, sateliten jest, dobra. Wpadamy od razu, 7 logistyki. Ciuf, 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 ciuf. Chyba zdążą zająć, nie? No niestety, 3 na sam dobry początek zajęli gnoje. Ale ten ich wypędzi na szczęście. Daj te pieniądze, daj pieniądze, dawaj korupcję niszczymy powoli. To będzie ciężki scenariusz, już widzę. To nie będzie proste. To, na czym nam zależy, to tak. Tutaj w teorii oni mogą sobie żyć w tych górach. Fajnie byłoby ich przeciąć w razie czego, ale no to mnie aż tak nie boli, gdy oni będą to trzymać. Muszę na pewno się skupić, żeby jak najszybciej ich zabezpieczyć. Tak, chcą telekomy, trzeba im dać telekomy. Czyli komunikację. Przyda w takim razie. Dawaj tego od razu chłopaka. Lecisz. Nie, i to jest najgorsze, bo tu nie ma żadnej ochrony i straciłem 13 tego popularności, czy tam mojej reputacji za frajer, nie? To jest tak irytujące gówno. Nienawidzę właśnie czegoś tam, że oni jakby całą chmarą rzucą się i w sekundę to potrafią zająć, nie? To jest tak, tak wredne. To można oczywiście powstrzymać albo opóźnić, ale musiałbym mieć ochronę, a ja nie stać mnie na taką ochronę.
Dawaj, rozwal ich tu szybko. Tu też mogą sobie w teorii to zająć. To mnie aż tak nie boli. Dawaj tam, mówię, bo tutaj w przeciwnym wypadku musiałby być tu cały czas gościu, nie? Cały czas chłop musiałby tu stać, żeby tego bronić. Tutaj spróbujemy. Widzicie, bo jak oni się połączą, mają dużo terenu strasznie. Co jest dosyć ciężkim tutaj dla mnie. A co to w ogóle jest to? Aha, że wykrywamy automatycznie tam, gdzie mamy informacje. Chyba muszę bardziej zainwestować w te rakiety. Boże, rakiety, satelity. W sumie rakiety też. <laughs> Byśmy ich bombardowali. Niedługo kończy się ich deployment. Dawaj ty tył. Wspierasz go tutaj. No i teraz ich przepchamy we trójkę. I satelityn. Chyba jeszcze bym chciał rozwinąć sieć. I to mi daje na całą mapę. Zsynchronizowana sieć satelitarna. I wtedy mógłbym właśnie wykrywać ich, o tutaj wszystkie obozy na przykład i je bombardować nalotami. Ci już chcą wracać do domu, ale nie mogę jeszcze chyba zbytnio na to pozwolić. Dajmy, zróbmy tak. Czy są jakieś problemy? Nie. Ogólnie raczej tu już jestem ustawiony, jeśli o to chodzi. Myślę, że tylko militarne rzeczy już musiałbym robić. Czemu to daje mi korupcję, wszystko gnoje? To i to na przykład. Jakbym to udało mi się zrobić to combo. Nie, nie ten, nie denerwuj mnie. Logistyki 4, ciebie musimy przedłużyć, ale nie płacz. I naloty. Teraz w kole... O, ruszają na ten teren, ale ty ich powstrzymasz. Dawaj tutaj i zielony ludzik. Zielony ludzik. Kurde, gdzie by ich tutaj ścisnąć? Tutaj można byłoby ich powoli wypędzać. Ale stój na razie. Naloty. To jest to, co musi mnie tutaj zbawić. I myślę, że we dwójkę jeszcze przyjedziecie tutaj pomóc, a jeden zostanie tam, żeby bronić tego terenu. Nalot, nalot, nie, <laughs> jeszcze jeden złoty. Jeden pieniądz, bo mam bardzo mało reputacji. Bo mają za dużo terenu zajętego, nie? Tutaj biegną. O nie, tego będę musiał akurat tam stanął. Kurde, ciężki to jest scenariusz przez to. Bo jak gdyby tego miasta może mi nie zajęli, to byłoby lepiej. Ale tego muszę wysłać do domu, bo nie mam reputacji. Tak myślę, co bym mógł tu jeszcze zrobić, co by mnie zbawiło. To by mi dało 2 reputacji za mało. Tak to trzeba byłoby ich tutaj ścisnąć, bo co mi traci najwięcej reputacji? Zobaczmy. Aktywność właśnie wroga. 74 przez to straciłem. 6, 1, no chyba się nie uda. Głównie przez to, że mi to zajęli, myślę. Ja bym mógł tu jeszcze, wiadomo, kupować jakieś takie rzeczy na ostatnią chwilę. Co by mi tu może coś zdziałało. Ale za mało, za dużo terenu mają i się połączyli tutaj, nie?
Tak. Nie, zdobyłem jeszcze 3 gdzieś. I nie mam nawet pieniędzy na jakiekolwiek wybory. Tutaj nie wejdziemy, bo nie mamy satelit. No nie, no próbujmy tutaj się chwycić czym się tylko da. 3. A, bo tu muszę już, to 2 reputacji dostanę, no, że będą wybory. Co mi to da? Ten był w sumie bez sensu. To mi nic nie dało, ten tutaj domek. Nic a nic. A straciłem tylko 2 złote na tym. O i koniec. Reputacja 0. Nowy ten, ja nie mam już jak zwiększyć. Dobra, no to do resetu, jeszcze raz. Jeszcze raz, tylko może z innym teamem, o. Dobra, czyli jeszcze raz troszeczkę lepszy stan sobie wybraliśmy. Doktorek zostaje, opóźnienie powstania zostaje, ten zostaje, tylko tutaj wymieniliśmy sobie babkę, że brak stabilności tutaj w regionie będzie o wiele mniej wpływał na moją reputację. To zostało chyba, że ci jak sobie niebiescy po prostu stoją bez walki, to i tak dłużej potrafią tutaj zostać z nami. I przede wszystkim, kiedy wrogowie odbijają strefy, które już wcześniej mieli, to o wiele mniej reputacji tracimy, bo tamte 13 myślę, że mnie położyło i to dosyć mocno. Bierzemy od razu oczywiście na brutalu i suchar na dziś to pałac, pałacowa panda, jedziemy. Wydaje mi się, że jak się zainwestuje w te satelity, może dostatecznie szybko, to będzie dobrze. Dostatecznie dużo terenu będzie odkrytego. Spróbujmy taką taktyką bardziej pojechać, nie? Czy są jakieś problemy zdrowotne? Problemy to można kupić podstawowe apteczki, albo może za szybko też w ogóle tą korupcją zacząłem się przejmować. Zawsze miałem ją na 50-60, a teraz o wiele szybciej zacząłem ją niszczyć. Może to był błąd. Mam teraz trudny wybór. Mógłbym tutaj rozwalić obóz albo tutaj obóz. No spróbujmy za 14, a tu 6. Spróbujmy zaryzykować i ten bliższy rozwalić. Bo to myślę też mogło mnie tam zgubić. 9 zł. Zawsze ten 1 dolar, nie? Sukinsyny. Tutaj zdążysz to miasto odbić? Zdążysz. Dobra. To był, myślę, mój główny błąd właśnie, że nie skupiłem się tak bardzo na niszczeniu ich obozów, nie? Pracy. Zło. Zła. Obozy zła. Ty tu, ty tu. Jakie problemy? Zdrowie. Jezu, tyle zdrowia, dawaj szczepionki. Właśnie korupcja. Korupcja niby jest trochę wysoka, ale aż tak mnie nie boli. To byłoby dobre i od razu jakby naloty robić. Korupcja aż tak mnie nie boli. Spróbujmy zainwestować w to kombo, naprawdę. Inteligentna analiza i samoloty i spróbujemy ich bombardować jak tylko właśnie. O, <laughs> tutaj? Co do... Ty, weź to rozwal. Co tu się... No nie, no tego to się nie spodziewałem. I od razu samoloty. Ci się rzucili w to miejsce. A tego będą wspierać nalotami, więc chyba też mu się uda. Tak.
Została zabezpieczona strefa, tak, o wiele lepiej idzie, czyli sekretem było to, żeby szybciej wiedzieć, gdzie są obozy wroga, żeby można było je lepiej eliminować. Dajmy to, dajmy to. Gdzie oni teraz lezą? Tutaj ktoś biegnie. Próbują się połączyć. No mógłbym zaryzykować, żeby ich tutaj nie dać im połączyć się, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. 14 zł. Gościu się szkoli. To jeszcze chyba tak nie potrzeba. Jakieś problemy? Nie. Dobra, czyli wychodzimy na prostą. Sekretem były właśnie satelity. Spróbujmy wykryć je wszędzie. Uuu, co tu w ogóle jest? Mamy zsynchronizowaną sieć i działo orbitalne. <laughs> Co jest? Orbitalna warta. Kiedy w strefie jest więcej niż 7 wrogów, to wtedy strzela laserem z orbity, żeby zniszczyć ich wszystkich. <laughs> Ale jaja. Dobra, tego się nie spodziewałem. Właśnie, były dwa obozy tutaj, dzięki czemu naloty mogą mnie teraz niszczyć. Jeden padł. Tutaj spróbujemy ich wypędzić. I te drogi by się przydało ogarnąć. I niedługo kończy się... O, co? Zaraz, co jest? To wypędziliśmy ich jeszcze raz, przyleźli? Co to za oszustwo? <laughs> Dawaj, kolejnego gościa mi do szkolenia, bo już jeden się wyprodukował. Wyprodukował, wyszkolił. Długie przedłużenie. <laughs> Elon Musk, no. Zaraz walniemy im z działa orbitalnego, zobaczymy, co powiedzą. Nie, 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 nie. Zdąży? Zdążył, dobra. Chłopak zdążył. Tutaj mogą, kible rozwalili, ale to nie problem. Też długie przedłużenie. 22 zł, kupimy to? Dawajcie, patrzcie, jak jesteśmy blisko. Kupimy działo orbitalne, zobaczymy, co się stanie. Ile tam jeszcze z 2 zł chyba. Jest, 25. Lasers. Uuu, co jest? Kiedy 4 tylko w miejscu będzie. Yeah. Ale będzie laserowane, patrzcie teraz. Wszędzie, gdzie jest zbyt dużo wrogów, giną od razu. Insta kill jest. Szkoda, że tutaj sobie nie mogą poradzić. Ale widzę, że tak zainwestowałem w to wojsko, a trzeba bardziej właśnie tutaj w te rzeczy robić. I korupcję jeszcze byłoby przynajmniej zniszczyć. 6 czy 6? 6. 6, 6 i 6. Tutaj obóz, bardzo chętnie. Przepraszam, garnizon. O Jezu, 16 aż drogi. Można spróbować gadać o pokoju. Ja oczywiście pluję na ich pokój. Mam ich w dupie. O nie, o nie, jak oni zajmą to miasto, to będzie bolesne. O fuck, o fuck. Nie, jeden, dobra, chociaż jeden, a nie 13, tak jak ostatnio. Ale coś to działo chyba trzeba ulepszyć faktycznie. Kiedy w 4 w strefie... <laughs> I akurat gościu się wyszkoli. Dawaj tutaj, na miasto. Jezu, czemu on ze sztabu jedzie 1000 lat? Oszuści, jeszcze zajęli tą strefę. Tego widzicie, to jest zbugowane.
Dawaj, ty tu drogi trzeba ogarnąć, bo jest zbyt gorąco. A ty mu pomóż. Ale tu jest 4. A, chyba że to dział ma cooldown, tak czy nie? Jeśli w strefie jest 4... A nie, w każdym czasie satelita zniszczy cel. To jest trochę dziwne. <laughs> Nie rozumiem, skoro tutaj jest 4, nawet widać, że są 4 kropeczki, ich siłę nawet widać na 9. No dobra, <clears throat> nie czaję do końca, czemu tak? Ty na miasto polazłeś. W każdej strefie się bijemy, bo oni się wnerwili oczywiście, nie? I korupcja jest bardzo wysoka. Co my tu mamy? A, zwiększymy wypłatę, żeby tam się nie denerwowali. Weź mu pomóż, bo ty wy tam walczycie już 1000 lat. Kolejny obóz zniszczony. Ty tu. Korupcja wek. I musimy mieć dyplomatyczne pierdoły, żeby ich tutaj trochę wytegować. I przydałoby się coś do ochrony, bo zajmują za szybko strefy. Dyplomatyczne 11 zł kosztują, drogie to gnojstwo. Ale już nas stać. <clears throat> Piotr właśnie tam siema, siema, jebie z laserka. No ciężko jest. To nie jest zdecydowanie łatwy scenariusz. Myślałem, że będzie prostszy, ale naprawdę tutaj właśnie, ile wy macie tego wsparcia? 12, a my mamy tylko 2 siły. Dlaczego? <laughs> No tego już nie jestem w stanie określić, zwłaszcza że mamy wsparcie, nie? Ale o, teraz przybędzie i mu pomoże. Tu jeszcze wyskoczyli. No ileż tych gnoi tutaj może być? Ile oni mają możliwości rekrutacyjnych? Mało! A atakują naprawdę. Coś mi się wydaje, że w tym scenariuszu jest podkręcona jakby liczebność wroga, to może nie, ale takie, wiecie, jakby poziom trudności tak po prostu sam w sobie. Mamy naloty, mamy lasery z orbita, a i tak nie możemy ich tego, nie? Ścisnąć. Mocni są. Znowu można na nich pluć. Ta, a tutaj konsekwentnie ściśniemy już chyba totalnie po lewej, mam nadzieję. I ostatni ludzik do produkcji. Boże. Strasznie, no mówię, tutaj to nie jest normalne. Tutaj zostało coś podkręcone, jeśli chodzi o poziom trudności, nie? Ale tu wreszcie w 500 jednostek udało ich się zamknąć. To mogą sobie odbić. Mam tylko 17, to jest naprawdę niewiele. Może nawet kupię to. I ochronę jakąś właśnie. Kupimy wybory demokratyczne i różne możliwości. Można na nich pluć. Spoko.
O, to jest bardzo miłe. Koalicja proponuje tutaj, jak to nazwać? Surge, to jest przeciążenie, ale militarne surge, jak to przetłumaczyć, bo nawet nie wiem. Militarne surge. Ja pamiętam, że the surge to jest po prostu samo w sobie chyba takie jakby przeciążenie, coś w tym stylu. Ale można byłoby to jakoś na pewno lepiej. No, po prostu dwóch żołnierzy koalicji, czyli dwóch niebieskich dodam z Afriko na 2 lata. Tu wszystko zostało zabezpieczone, dawaj to. Żołnierze wspierają tutaj rozwój. O, mają te młoteczki. No, super. Tutaj sierociniec trafiony, ale cicho sza. Nikt nic nie widział. No spryskamy, spryskamy, żeby ludzie się nie wnerwili i udało się, poziom tutaj wzrósł. I przydałoby się właśnie tych biednych, biednych ludzi tutaj im pomóc trochę. Kible im zbudujemy, zabezpieczymy te wszystkie strefy i ruszymy wtedy na prawo. O, 95, że wrogie państwo tutaj ukróci wspieranie rebeliantów w naszym regionie. Tutaj na lotyn proszę. O, ten chce wracać. A wróć sobie, wróć, nie płacz. Mamy niewiele reputacji, więc trzeba to dawkować spokojnie. A damy za to wybory. Będą wybory demokratyczne, możecie zagłosować. Dalej plujemy. Nie będziemy gadać o pokoju z takimi wredotami. No, a tutaj widzicie skrzętnie tak po kolei, po kolei coraz bardziej, coraz bardziej ich spychamy. Myślę, że mógłbym nawet więcej kasy poprosić, bo tak coś... No, pokażcie mi budżet. Nie to. Poka budżet. O, budżet jest taki. Większy niż kiedykolwiek, a naprawdę nie czuję tego. <laughs> A i wy też chcecie wracać. Dobra, niech wam będzie. Mamy tak. Pełne wybory zrobimy 14% na to, że wróg je zakłóci, nie? Ale raczej chyba, no właśnie, uda się i 5 reputacji z Afriko dostajemy. To jest całkiem sporo. I to tak cyklicznie będzie, nie? A tu na nich oczywiście banujemy ich. Masz bana! Masz bana! Weź to zabezpiecz, stary, bo jak mi tu by wyskoczyli, to bym się wnerwił. 5%, że sierociniec zostanie odkryty, jego zgliszcza i martwe tam dzieci. Na szczęście ukryliśmy to. Jak bardzo dobrzy, demokratyczni Amerykanie. Tyle chyba. Mam nadzieję, że już nic mnie tu nie zaskoczy. To już jest prosta droga do zwycięstwa. Właśnie można dalej ich tam wnerwiać. Ile macie? 75% możliwości. To jest tyle, co kot napłakał. Szybsze naloty. Strefa zabezpieczona. Wchodzimy. Ostatnie strefy im zostały. Pewnie. Pełna reforma więziennictwa. Tutaj dalej plucie. Ostatnie regiony. Tutaj bombardowanie. Nic im nie zostało już. <laughs> O matko. I zgadzamy się, to jest akurat <laughs> udało się. Mają tylko jedną strefę, dlatego stracę 9, ale udało mi się dosłownie jej zniszczyć, nie? Zanim się pojawili kolejni, zanim mieli obóz. <laughs> Więc udało się.
No, ciężki, ciężki zdecydowanie nie dla każdego, zwłaszcza na brutalu. Nie na normalu myślę, to nawet dziecko by wygrało z palcem w nosie, ale tutaj to, że właśnie te strefy, no i myślę, że na spokojnie było podkręcony poziom trudności, ale fajne, zdecydowanie fajny scenariusz, troszeczkę zmusił mnie do myślenia, a to oznacza, że bardzo, bardzo był skuteczny. To było, proszę Państwa, właśnie kobieta z amelinowej przyszłości z satelitami. Tak będą właśnie pracować kobiety w satelitach, a następnie czeka nas przed sztormem. To pamiętam, że było głupie. Coś mi się kojarzy, to było jeden z najtrudniejszych, bo było najbardziej upośledzone. No ale to nas czeka w kolejnych tutaj przygodach, czyli co się stało przed tym, zanim wulkan wybuchł na tej właśnie mapie nowej z dodatku. A na razie dziękujemy, to była pani, to były satelity, to był Rebel Inc z dodatkiem. Cięcie, do następnego. Ciach.